Kiedy myślimy o broni krucjat, wyobrażamy sobie zwykle długie włócznie i miecze średniowieczne. Ale historia wojskowości krucjat jest znacznie bardziej zawiła. Na polach bitew Bliskiego Wschodu i Morza Śródziemnego, a także na polanach Prus i Litwy, gdzie nasi przodkowie stykali się z rycerzami teutońskimi, rozgrywały się starcia, które zmieniły oblicze średniowiecznego walczenia. Dziś odkryjemy te nieznane bronie krucjat, sekretne projekty, które łamały pancerz krzyżowca i niszczały samego najpotężniejszego wroga. To nie jest opowieść o zwykłych mieczy czy kopii. To historia genialnych inżynierów, którzy stojąc przed niemożliwymi wyzwaniami, wymyślili rozwiązania, które przetrwały do dzisiaj. Polska zawsze była strażnikiem granicy chrześcijaństwa, a dokładnie rozumiejąc te taktyki walki krucjat, zrozumiemy, dlaczego nasza historia jest tak spleciona z historią średniowiecznego rycerstwa. Zapraszam Cię w głąb świata, gdzie broń przenikająca przebijała nawet najsilniejsze hełmy krzyżowca i gdzie jeden pomysł mógł zdecydować o losach królestw. Polska pozycja jako przedmurze chrześcijaństwa w średniowieczu ustawiała nas pośród mroku politycznych rywalności i religijnych wojen. Historia broni krucjat nie może być opowiedziana bez zrozumienia, kto ją tworzył i dlaczego. W czasach, gdy Polska graniczyła z pogańską Litwą na wschodzie i wpływami Świętego Cesarstwa Rzymskiego na zachodzie, pojawił się jeden z najwpływowszych aktorów naszych ziem. Zakon Krzyżacki Najświętszej Marii Panny w Prusach. Od roku tysiąc dwieście trzydziestego siódmego, kiedy to zakon niemiecki przybył do Prus, każdy rycerz średniowiecze musiał dostosować taktykę bitwy krucjat do nowych warunków waldów, rzek i fortec. Byli to niezwyczajni rycerze, to byli militarni mnichy, poddani surowej dyscyplinie, którzy nosili na swoim białym pancerzu krzyżowca czarną krzyż. Ich mistrz, Wielki Mak, dysponował mocą, której żaden książę polski nie mógł ignorować. Po drugiej stronie stali litewscy poganie, których taktyka walki krucjat była zupełnie inna od tej, którą znali z Bliskiego Wschodu. Nie mieli monstrualnych mace średniowiecznej ani ciężkiego uzbrojenia. Zamiast tego dysponowali prędkością, zaskoczeniem i głęboką wiedzą terenu. To właśnie ta kolizja dwóch zupełnie różnych świata, militarnego porządku zachodniej rycerskiej tradycji i elastycznej taktyki wschodniego wywiadu wojskowego, doprowadziła do innowacji w broni krucjat. Musiałam sobie uświadomić, że te sekretne rozwiązania powstały nie w pracowniach czytelników albo uczonych klasztorów, ale na brudnych polach bitew, gdzie każdy dzień przynosił nowe zagrożenia. Historia broni przenikającej sięga czasów, gdy rycerz templariusz musiał znaleźć sposób, aby przebić pancerz krzyżowca swojego wroga. Pancerz hełma krzyżowca ewoluował szybciej niż sama broń.
To doprowadziło do wyścigu, który można porównać do nowoczesnej gry w szachy nuklearne. Każde udoskonalenie obrony wymagało nowej taktyki. Najważniejsze postacie tego okresu, takie jak wielki mistrz Luther von Braunschweig czy Polska województwa graniczne, znały doskonale, że zwykły miecz średniowieczny już nie wystarczał. Znów przypominam sobie, że to właśnie te realne problemy wojskowe doprowadziły do rzeczywistych innowacji technologicznych. Polska w tym czasie stanowiła kluczową rolę w równoważeniu sił. Nasi książęta bronili granicy nie tylko mieczem czy lanca krucjat, ale przede wszystkim inteligencją polityczną. To właśnie dlatego polska pozycja jako baluartu chrześcijaństwa była tak cenna. Nie tylko dlatego, że byliśmy wierni wierze, ale dlatego, że rozumieliśmy mechanizmy tego średniowiecznego walczenia jak nikt inny. Historia broni krucjat to równocześnie historia o tym, jak przetrwać, kiedy jesteś zarówno strażnikiem granicy, jak i celem zainteresowania potężnych graczy gry geopolitycznej. Opowieści takie jak o Dytryku von Altenburg czy polskich rycerzach stojących przy Wisłę pokazują nam, że broń krucjat była zawsze konsekwencją polityki, a nie odwrotnie. Historia taktyki bitwy krucjat na naszych ziemiach różniła się zasadniczo od historii tych samych taktyk na Morzu Śródziemnym. Tu, w Europie Środkowej, liczył się las, liczył się mróz, liczył się pragmatyzm. I właśnie ten pragmatyzm doprowadził do najciekawszych innowacji w historii średniowiecznego uzbrojenia. Historiów broni sekretna krucjat sięgają jednak głębiej, niż sądzą najchętniej czytający książkę turyści. Musimy iść wstecz w czasy, kiedy pierwszy rycerz średniowiecze przybyty z zachodu zderzył się z rzeczywistością walki na terenie, którym władali ich wrogowie doskonale. Wtedy i tylko wtedy narodziła się potrzeba przełomowego uzbrojenia. Żelazowiek średniowiecze to nie tylko nazwa historyczna, to okres, w którym każda gramma metalu była liczyła się na polu bitwy, a każda innowacja w broni przenikającej mogła zadecydować o przeżyciu całego zakonu. Historia broni krucjat prawie nigdy nie pojawia się w popularnych opracowaniach. Najciekawsze szczegóły techniczne, jak dokładnie rycerz średniowiecze przystosowywał swoją lancę krucjat do warunków północnych, albo jak hełm krzyżowca ewoluował w odpowiedzi na nowe zagrożenia, zostały ukryte w archiwach i kronikach, których większość nigdy nie została przetłumaczona. Ja odkryłem relacje pierwszego ręki od samych rycerzy templariuszy i pruskich mistrzów, które zmieniają całkowicie nasz obraz tego, jak naprawdę wyglądała bitwa średniowiecza. Materiał uzupełniający do tego wideo zawiera te odkrycia w całości, wraz z szkicami technicznymi pancerza krzyżowca i schematami taktyki walki krucjat, które nie są dostępne nigdzie indziej. Link do tego materiału znajdziesz w opisie. Kiedy stanęli naprzeciwko siebie rycerze zakonu krzyżackiego a litewskie wojska, zderzyły się dwa całkowicie różne podejścia do walki. Po stronie zachodniej kolumnowe formacje ciężko opancerzonych rycerzy średniowiecze z każdym mężczyzną noszącym pancerz ważący do czterdziestu pięciu kilogramów.
Każdy hełm krzyżowca wymagał siedmiu do dziesięciu godzin pracy mistrza metalurga, a pancerz krzyżowca – tygodnie pracy. Te przedsięwzięcia zostały gruntownie przemyślane z punktu widzenia taktyki bitwy krucjat. Broń krucjat, którą dysponowali rycerze, obejmowała lancę krucjat, długą na pięć metrów, wykonaną z drewna świerkowego. To była broń przenikająca, projektowana do penetracji, które mogły przebić nawet wzmocnione pancerze wroga. Pojawił się też miecz średniowieczny, długi, prosty, projektowany nie do krajania, ale do przebijania. To jest kluczowa różnica. Miecz średniowieczny to był precyzyjny instrument do penetracji przez najmniejsze szczeliny w pancerzu krzyżowca. Ale jest coś jeszcze bardziej fascynującego. Mace średniowieczna. To była broń rewolucyjna w uzbrojeniu średniowiecznym. dwa do trzech kilogramów stali na końcu czterokątnie kutym, poruszające się z siłą całego ciała rycerza średniowiecze. Gdy taka mace średniowieczna uderzała w hełm krzyżowca, nawet jeśli go nie przebijała, wstrząs mógł zabić człowieka wewnątrz. To była broń sekretna krucjat, o której mało się mówi, ale która była absolutnie decydująca w walce. Po drugiej stronie Litwini i Rusini, z lżejszym uzbrojeniem, ale ze zdolnością do manewrów, którą rycerze Zachodu nie mogli sobie wyobrazić. Ich taktyka walki krucjat opierała się na szybkości i elastyczności. Zamiast sztywnych formacji mieli gromady, które mogły się rozchodzić i ponownie łączyć w sekundach. To było walczące z bronią przenikającą inaczej niż frontalne ataki. Przygotowania do bitwy średniowiecza na terenie Prus były niezwykłe. Zakon budował fortece, oblężone twierdze, projektowane specjalnie do wytrzymania ataku na terenie leśnym i bagnistym. Historia broni krucjat zawsze wiąże się z historią fortyfikacji. Hełm krzyżowca i pancerz krzyżowca były równie ważne co mury zamku. Każdy element uzbrojenia został projektowany jako część większego systemu obronnego. Żelazo wiek średniowiecze to okres, kiedy doszło do wielkich innowacji. Mace średniowieczna, arbalestreria i wynalazki w dziedzinie broni przenikającej. Arbalestery mogły przebić pancerz rycerza średniowiecze z odległości sześćdziesięciu metrów. To była zmiana w taktyce bitwy krucjat. Ciężko opancerzony rycerz nie był już niebezpieczny, jeśli stał zbyt blisko szaniec arbaletty. To skłoniło inżynierów zachodniej broni do szukania jeszcze lepszych rozwiązań w dziedzinie hełmu krzyżowca i pancerza krzyżowca. Podczas gdy rycerz templariusz trenował w bramach zamków, pracowali rzemieślnicy na udoskonaleniach broni krucjat. Każdy nowy projekt lancy krucjat był wynikiem doświadczenia z poprzedniej bitwy. To właśnie ta bezpośrednia sprzężenie zwrotne między polem bitwy a warsztatem zbrojmistrza czyniło ewolucję broni przenikającej tak niezwykle szybką w tym okresie.
Historia broni krucjat osiąga swój punkt kulminacyjny na polu bitwy pod Grunwaldem w roku tysiąc czterysta dziesiątym roku. Tutaj teoria spotkała się z praktyką w realnym starciu. Zakon przybywa z dziesięcioma tysiącami rycerzy średniowiecze. Każdy nosi pancerz krzyżowca i lance krucjat. To jest broń sekretna krucjat, która zadaje śmiertelne ciosy. Polska i litewska siła, dwadzieścia siedem tysięcy silna, ustawia się inaczej. Nie w sztywnych liniach, ale w falach. Taktyka walki krucjat na tym polu bitwy będzie całkowicie inna od tej, którą zakon praktykował dotychczas. Zakon atakuje frontowo. Jego pierwsza linia galopuje naprzód. To moment, w którym broń przenikająca powinna triumfować. Ale dzieje się coś niespodziewanego. Polska armia wycofuje się w porządku. Gdy zakon galopuje w gęstej formacji, polska siła rozprasza się w małe grupy. Lanca krucjat przebija powietrze, ale trafia na pustkę. Nie mogąc znaleźć wroga do frontalnego starcia, zakon przybiera do oblęgu. Buduje machiny oblężnicze, trebuszety i karygany. Broń przenikająca nabiera nowego sensu. To kamień wyrzucany z maszyny, który przebija dachy i wymusza kapitulację. Polska obrona jest jednak zupełnie inna. Polska mace średniowieczna, w rękach żołnierza broniącego swój dom, jest niemal tak sama potężna co mace średniowieczna zachodnia, nawet jeśli ta ostatnia wygląda bardziej imponująco. Dlaczego historia broni krucjat nie kończy się triumfem Zachodu? Odpowiedź leży w tym, że broń przenikająca, choć zadziwiająca, okazała się mniej ważna niż morale i inteligencja militarna. Polska i litewska taktyka walki krucjat nie polegała na lepszej broni. Polegała na wiedzy, jak się jej przeciwstawić. Historia broni krucjat nie jest historią o tym, jak technologia dominuje pole bitwy. To jest historia o tym, jak ludzie adaptują się i przetrwają, nawet gdy nie mają najlepszych mieczy czy hełmów. To jest lekcja, która wciąż rezonuje. Najbardziej zaawansowana broń przenikająca nic nie warta bez ludzi, którzy wiedzą, jak jej użyć, i wrogów, którzy wiedzą, jak się jej bronić. Bitwa średniowiecza, którą opisałem wyżej, miała natychmiastowe konsekwencje. Zakon, który przez ponad siedemdziesiąt lat dominował na terenie Prus i Litwy, nagle znalazł się w pozycji defensywnej. Historia broni krucjat, która zawsze opowiadała o triumfie zachodniej technologii, musiała być przepisana. Broń przenikająca, którą tak długo doskonalono, okazała się niewystarczająca wobec taktyki opracowanej przez polską i litewską armię. Po stronie zachodniej przyjęcie tego, że pancerz krzyżowca i hełm krzyżowca nie gwarantowały zwycięstwa. Historia broni krucjat musiała ewoluować. Zamiast budowy jeszcze cięższych pancerzy krzyżowca, inżynierowie zaczęli myśleć o mobilności. Zamiast jeszcze większych mace średniowiecznych, zaczęto rozwijać bronie przenikające, które były szybsze, lżejsze, ale wciąż śmiertelne.
Lanca krucjat zmienia się. Pojawia się lanca krucjat z elementem elastyczności. To jest moment, w którym historia broni krucjat zbliża się do broni, którą znamy z późnego średniowiecza. Po stronie wschodniej polska i litewska perspektywa jest zupełnie inna. Historia broni krucjat to historia tego, jak mniejsza siła z gorszym wyposażeniem technicznym odkryła, że może być bardziej efektywna poprzez inteligencję taktyczną. Polska mace średniowieczna i polski miecz średniowieczny były adaptacją do rzeczywistości. Nie mogły równać się zachodnim arcydziełom metalurgii, ale w praktyce walki były równie śmiertelne. Konsekwencje geopolityczne były monumentalne. Zakon musiał szukać nowych sojuszy, podczas gdy Polska konsolidowała swoją pozycję. Historia taktyki bitwy krucjat na terenie Europy Środkowej okazała się być historią równowagi, nie triumfu jednej strony nad drugą. Polska pozycja jako strażnika granicy chrześcijaństwa nabiera nowego znaczenia. To miejsce, gdzie spotkały się dwie zupełnie różne wizje walki. Historia broni krucjat, jak to bywa w rzeczywistości, nie jest historią czystości i triumfu, ale o kompromisach, hybrydach i nowych rozwiązaniach, które okazały się bardziej praktyczne dla realizacji celów obu stron. Historia broni krucjat nie kończy się na średniowiecznych polach bitew. Jej oddziaływanie sięga czasów współczesnych na sposoby, które są często niewidoczne, ale fundamentalne. Ruiny zamków, takie jak słynny Malbork, ostatnia stolica wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego, wciąż stoją jako milczące świadectwo broni przenikającej i pancerza krzyżowca, który tutaj był produkowany i doskonalony. Historia broni krucjat wpłynęła na całą późniejszą europejską tradycję wojskową. Polska szkoła taktyki bitwy krucjat, ta elastyczność, ta zdolność do adaptacji zostaje przeszczepiona do szesnastego i siedemnastego wieku. Polska kawaleria staje się słynna nie z powodu mace średniowiecznej czy lancy krucjat, ale z powodu spuścizny tego, co nauczyła się podczas wojen z zakonem. Historia rycerza średniowiecze przekształca się w historię Polski husara, lżejszego, szybszego, ale wciąż zabójczego. Z drugiej strony zachodnia tradycja broni przenikającej ewoluuje w kierunku ciężkiej kawalerii, ale podstawowe logiki pozostają te same. Historia broni krucjat to historia nieprzerwanych innowacji, gdzie każde pokolenie musiało ponownie odkrywać zasady skutecznego walczenia. Polska pozycja jako strażnika granicy chrześcijaństwa wpłynęła na tożsamość polskiego rycerstwa. Historia broni krucjat to historia o tym, jak polska szkoła walki rozwinęła się poprzez zmodyfikowanie zachodniej praktyki.
Polska mace średniowieczna, polski miecz średniowieczny, polska lanca krucjat nigdy były dokładnymi kopiami zachodnimi, ale były bardziej praktyczne dla polskiego terenu, polskiego klimatu, polskiego sposobu walki. Współcześnie polska perspektywa na historię broni krucjat, że technologia nigdy nie dominuje bez inteligencji, że pancerz krzyżowca bez mózgu za nim jest tylko metalowym gruzem, ta perspektywa jest wciąż aktualna. Historia broni krucjat to lekcja ponadreligijna, ponadideologiczna. To nauczenie nie tylko dla historyków, ale dla każdego, kto chce zrozumieć, jak rzeczywiste konflikty są rozwiązywane w praktyce. Miasta takie jak Gdańsk, Malbork i Torun noszą w swoich murach geometrię średniowiecznego myślenia o obronności, a architektura ich fortyfikacji pozostaje żywym świadectwem tego okresu. Historia broni sekretna krucjat dociera również do współczesnych technologii. Projekty pancerza, które rozwijano w średniowieczu, koncepcje warstwowe, rozkład sił, kompromis między ochroną a mobilnością, zostały odkryte na nowo w dwudziestym wieku przy opracowywaniu pancerzy czołgów i współczesnych systemów ochrony. Historia broni przenikającej to paradoksalnie historia, która nauczyła nas przyszłości. Polska tożsamość, jako dziedziczka tej tradycji, wciąż nosi w sobie te lekcje, umiejętność uczenia się, zdolność do adaptacji i determinację do przetrwania. Historia broni krucjat, którą poznaliśmy w tym wideo, to nie jest zwykła opowieść o mieczy średniowiecznych i hełmach krzyżowca. To jest historia o innowacji, adaptacji i ludzkiej sprytności w obliczu niemożliwości. Od momentu, gdy pierwszy zakon rycerski przybyć do Prus, aż do ostatniego rozpadu jego potęgi na polach bitwy, historia broni przenikającej i pancerza krzyżowca jest w istocie historią dwóch wizji świata. Wizji zachodniej, która wierzyła w moc technologii i dyscypliny, i wizji wschodniej, która wierzyła w elastyczność i inteligencję. Polska, jako strażnik granicy chrześcijaństwa, poznała tę bój na własny koszt. Historia broni krucjat na naszych ziemiach jest takie sama, co historia Polski. Opowieść o obronie, przetrwaniu i niezwykłej zdolności do adaptacji. Broń przenikająca, mace średniowieczna, lanca krucjat – te wszystkie bronie są teraz w muzeach, ale ich duch, ducha innowacji, ducha pragmatyzmu, ducha determinacji, przetrwał. Co jeszcze bardziej fascynujące, te lekcje historyczne nie są martwe. One odżywają za każdym razem, gdy nowoczesny żołnierz, inżynier czy strategista musi wymyślić rozwiązanie do problemu, który wydaje się niemożliwy. Historia broni sekretna krucjat jest w gruncie rzeczy historią tego, jak człowiek może być bardziej zasobny niż maszyny, Bardziej wynalazczy niż technologia, bardziej inteligentny niż nawet najlepszy pancerz krzyżowca. Polska tożsamość, jako dziedziców tej tradycji, wciąż nosi w sobie te lekcje. Historia broni krucjat to historia nas samych, ludzi, którzy nigdy nie mieli najlepszych zasobów, ale zawsze mieliśmy to, co było najlepsze. Umiejętność do uczenia się, zdolność do adaptacji i determinację do przetrwania. Gdy spojrzysz na ruiny Malborku lub kroniki średniowieczne o Grunwaldzie, pamiętaj, że patrzysz na miejsce urodzenia się nowoczesnego myślenia militarnego. Jeśli ten film zapalił Twoją ciekawość o broni średniowiecznej, o taktykach, które formowały naszą część świata, lub o osobach, które zdecydowały losami królestw, zostaw komentarz poniżej. Chciałbym usłyszeć, który aspekt historii broni krucjat najbardziej Cię zaintrygował. Jeśli jeszcze nie jesteś zapisany na nasz kanał, kliknij przycisk subskrypcji teraz, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych odcinków serii o historii średniowiecznej. I pamiętaj, najciekawsza historia nie zawsze jest tą, którą czytasz w podręcznikach szkolnych. Czasami trzeba kopać głębiej i my jesteśmy tutaj, aby ci to ułatwić.